Dzisiaj mieliśmy spotkanie z mentorami. Byli z nami Arek Hajduk i Michał Olszewski, którzy zajmują się generalnie startupami i opowiadali o tym, w jaki sposób wchodzić w media społecznościowe, kiedy mamy w, w głowie jakiś startup.
Każdy może tak naprawdę, nie wiem, prowadzić fanpage na swojej firmy na Facebooku, każdy może dobrze prowadzić konto twitterowe. To nie są trudne rzeczy. Są ludzie, którzy od tego zaczęli i na tym zbudowali swoją, swoją obecność bez profesjonalistów. Znaczy znów, jeśli w czymś jesteśmy mocni, na czymś się znamy, w coś mocno wierzymy, umiemy posługiwać się językiem, czy polskim, czy angielskim, czy w ogóle, i mamy jakieś tam umiejętności społeczne, nie społecznościowe, specjalistyczne, tylko społeczne, po prostu umiemy rozmawiać, słuchać, to, to możemy wykorzystać te narzędzia w dobry sposób i to wcale nie jest trudne. Znaczy znów, jeśli się ma firmę, która jest nowa, początkuje i startuje, to być może lepiej jest więcej czasu poświęcić budowaniu produktu, a mniej obecności na G plusie, tak? To jest zawsze sprawa balansu i przesadzenie w jakąś stronę nigdy nie, nie, nie zadziała dobrze. Tak? Zawsze lepiej najpierw budować produkt, a potem się nim chwalić na prawo i lewo.
Był również z nami dzisiaj Piotr Sućko, to jest współzałożyciel Fan Clubu. To jest firma działająca w branży turystycznej i na przykładzie swojej firmy i fanpage'y, które prowadzi, opowiadał o tym, jak radzić sobie w sytuacjach kryzysowych również, związanych z działalnością w internecie.
Ja tutaj jestem po to, żeby powiedzieć ludziom o tym, co robię, a nigdy nie nauczymy się niczego, mówiąc tylko i wyłącznie o superlatywach i sukcesach. Zdecydowanie studium porażki, błędów, potknięć jest najlepszym doświadczeniem i, i tylko z takich sytuacji można wyciągać wnioski i czegoś się nauczyć. Jestem takiego zdania.
Dlaczego postanowiłem tutaj przyjść? Ponieważ interesuję się nowoczesnymi technologiami, pracuję na co dzień w branży I T, a wiedza, którą przekazują moi koledzy, jest dla mnie bardzo pomocna.
Wystawiliśmy sześćdziesiąt darmowych biletów, wszystkie się rozeszły, a lista oczekujących to ponad trzydzieści osób.
Powiedzieliście, że poświęcicie minutę każdemu, kto będzie chciał przyjść i was zainteresować. Przyszedł ktoś, próbował przekonać, że jego pomysł jest dobry?
Tak.